Witam. Dzisiaj w ramach testu nowej zabawki, czyli mojego nowego zakupionego gimbala, chciałbym zaprezentować Wam jeden z najbardziej niedocenionych samochodów w historii motoryzacji. To jest Fiata Stilo. Ten konkretny egzemplarz jest moją własnością od nowości, czyli od dwa tysiące trzeciego roku. Czyli jak gdyby widzimy już, że ten samochód już ma w tej chwili siedemnaście lat. To jest wersja trzydrzwiowa. Kupowałem go, ponieważ mi się bardzo spodobał. Tak się prezentuje. No, myślę, że mimo takiego wieku trzyma się całkiem nieźle. No oczywiście tam ma kilka, kilka wgniotek, no to jest siedemnaście lat, ale, ale jako taki uważam, że, że wygląda jeszcze całkiem nieźle. Zanim wejdę do środka, trochę Wam poopowiadam o tym samochodzie. Tak jak wspominałem, kupiłem go jako fabrycznie nowy w dwa tysiące trzecim roku. Odbierałem go w salonie, w car serwisie na ulicy Łopuszańskiej, na pierwszego sierpnia. To jest wersja jeden sześć, silnik tysiąc sześćset benzynowy. No, konstrukcja tego silnika to już ma prawie trzydzieści lat. Zresztą o historii tego samochodu jeszcze Wam trochę poopowiadam. Najpierw chcę go właśnie zaprezentować, jak on, jak on się prezentuje zewnętrznie. No dobrze, to teraz zaprezentuję, jak to wygląda w środku. No, wbrew pozorom, no wiadomo, no to jest samochód używany, także już, już są pewne zniszczenia. Pokażę Wam jeszcze bagażnik.
Czyli inaczej Królestwo Ryśka. Och, tutaj podróżuje sobie Rysio. Wiadomo, mata musi być. A Rysiek bardzo lubi jeździć samochodem. Bez problemów go nauczyłem. Wiadomo, no zapiaszczony, brudno. Nie będę przy przewozie psa inwestował jeszcze w, bez przerwy w odkurzanie. Dobrze, tak wygląda środek tego samochodu. To była taka wersja, z tego co pamiętam, taka w połowie. No. Klimatyzacja manualna, fabryczne radio, dwie poduszki powietrzne. No nie, nie było to super wyposażenie, tam, chociaż no wtedy oferowano co prawda klimatyzację automatyczną, komputery, różne bajery, ale no taki był, takiego sobie wziąłem. Jeżeli chodzi, no tutaj podstawki na, na kubki są, takie zagłębienia. Tam można sobie umieścić jakąś butelkę z wodą, jest fajny schowek na okulary. Oczywiście lusterko w zagłówku. Sobie to jeszcze domontowałem kamerkę rejestrującą w lusterku firmy Navitel. Całkiem, całkiem to powiększa nam, nam yy, pole widzenia i nawet nieźle przez to widać. Dobrze, uruchomiłem samochód. Jak widać, nie świecą się żadne kontrolki poza kontrolką niezapiętych pasów, no bo jeszcze na razie nigdzie nie jadę, uruchomiłem tylko silnik. Nie wiem, czy go słyszycie. To jest właśnie coś, za co ja lubię włoskie samochody. Za tą pracę silnika. Jak widać, samochód ma w tej chwili sto jedenaście tysięcy sześćset trzydzieści siedem kilometrów. Jest to przebieg autentyczny, po prostu z pewnych tam powodów rodzinnych, niesnasek. No ten samochód stał przez kilka lat, także nie używałem go praktycznie w ogóle. No dokładnie to chyba z sześć czy siedem lat on stał. No, ale jak widać, nie przeszkadza to. Nie przeszkadzał, nie, nie zaszkodził mu ten okres, długotrwały okres stania.
Także no co, co więcej, no mówię, no wyposażenie już jak na obecne czasy to już, to już praktycznie no, żadne, no ale to jak na, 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 na tamte. Co tu jest takiego fajnego, na przykład tryb City. Nie wiem, czy tam widzicie, to jest y, wspomaganie kierownicy, jeszcze lżej chodzi, to jest w ogóle elektryczne wspomaganie, a nie za, nie za pomocą pompy. Co jeszcze? No taki zestaw przełączników, taki dosyć, dosyć fajny. No mówię, pamiętajcie, że ta konstrukcja ma prawie dwadzieścia lat. No. Te materiały też, też uważam, że były, były nawet niezłej jakości. Tu jest jeden ze schowków, to jest tak zwana lodówka, ponieważ tutaj jak uruchomię klimatyzację, mam chłodzenie. Tu mam drugi schowek. Od razu pokażę wam, jak, jak wygląda silnik. Tak wygląda silnik, tak jak mówiłem, to jest prawie trzydziestoletnia konstrukcja wywodząca się jeszcze z Fiatów Bravo i Brava, nieznacznie zmodyfikowanej. Ja tu praktycznie w tym samochodzie nic nie naprawiałem, tu był wymieniony był rozrząd jakieś pięć tysięcy kilometrów temu. Praktycznie jest bezobsługowy. No wiadomo, że trzeba czasami olej sprawdzić, bo, bo te silniki lubią, lubią sobie troszkę wypić tego oleju, ale to wszystko w granicach normy, tam powiedzmy litr na dziesięć tysięcy to, to jest do przeżycia. Także jak sami widzicie, wbrew obiegowym opiniom, nie leje się nigdzie olej, silnik pracuje. To co na forach, że komputer tutaj w tym miejscu y, ulega szybkiemu uszkodzeniu, nie wiem, to było od nowości w ogóle nieruszane. Jak widać i zalecają przenoszenie tego w inne miejsce. Nie wiem, tutaj się póki co nic nie dzieje. Dobrze, spróbujemy sobie zrobić jeszcze jakąś jazdę próbną. Pokażę wam, że, że samochód wbrew obiegowym opiniom jeździ i to nawet całkiem nieźle. Nie mam jeszcze takiego specjalnego stojaka, także może to troszkę po prostu postawiłem na trójnogu na desce na rozdzielczej. Ale myślę, że sobie też jakoś poradzimy z tym.
Będziemy, będziemy daleko jeździć, dosłownie tutaj sobie przemanewrujemy. No na pewno tu wadą tego samochodu jest to, że on jest niski, no trzeba uważać, bo pod spodem jest, są te osłony wszystkie plastikowe i trzeba uważać szczególnie na, na progach zwalniających, żeby, żeby sobie niczego nie uszkodzić. Może mi się uda jakoś wam pokazać przyspieszenie tego samochodu. To jest silnik tysiąc sześćset, on ma co prawda tylko sto trzy konie mechaniczne, ale to jest takie prawdziwe sto trzy konie. Włosi, Włosi potrafią jednak robić silniki. Już mówię, sam, sam dźwięk tego silnika jest bardzo fajny. Że jak sam mówię, jak sami słyszycie, tutaj naprawdę nic nie wali, nic nie tłucze, nic nie stuka. Nie ma co czerpać wiedzy swojej motoryzacyjnej z forów, z forów, dlatego że nie wiem, piszą tam opinie ludzie, którzy podejrzewam nigdy danym samochodem nawet nie mieli okazji się przejechać i, i wypisują potem różne rzeczy, ewentualnie właściciele samochodów jakichś całkowicie rozbitych, które zostały przez nich nabite, nabyte, a potem, potem wszelkie swoje, swoje takie złe opinie wyrażają właśnie na forach. Nie, nie ma się tutaj czego bać. Jeszcze na koniec powiem wam, dlaczego według mnie jest to najbardziej niedoceniony samochód w historii motoryzacji, ale to za momencik. Czekamy, jak się światło zmieni, pokażę wam, jak rewelacyjnie brzmi ten silnik w czasie przyspieszania. No i wiadomo, jak włoska benzyna lubi wysokie obroty, no chociaż moment też, też według mnie jest niezły już. Naprawdę wyprzedzanie nie wiąże się z, z nadmierną redukcją biegów. Trochę. I teraz posłuchajcie, jak to chodzi. To wcale dużo gazu nie, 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 wcisna, nie wciskałem.
Mówię, jak sami widzicie, wcale nie, nie jest to tak, że jak piszą na forach, że, że tutaj tylko się świecą same błędy, że tego się nie da naprawić, że, że jest popsuta, że się psuje komputer, sterownik silnika, że, że psuje się zestaw wskaźników. Nieprawda. Może to po prostu wynika tylko z tego, że ludzie nie dbają o samochody, nie wiem, nie potrafią podstawowych, podstawowych czynności wykonywać i może się to brać z tego, no może się również brać. On jest, ten samochód jest bardzo wrażliwy na, jeżeli chodzi o napięcie akumulatora. Owszem, jeżeli akumulator jest za słaby, to no wtedy potrafi wyrzucać błędy, zgadzam się z tym, ale to tylko w momencie, jeżeli, jeżeli mamy za słaby akumulator. No, jest co prawda samochód pięcioosobowy, ale mówię, no jeżeli chodzi o wygodę, no to naprawdę wygodnie to mają cztery osoby. No, dodatkowo problem z siadaniem do tyłu. No. Starszej, starszej osoby tam raczej już nie posadzicie, no jest problem z wejściem. Ale tak jak powtarzam, wtedy pięciodrzwiowe, pięciodrzwiowe wersje były tak paskudne, że ja po prostu nie chciałem, nie chciałem tego, bo to... No i dobrze, przejażdżkę zrobiliśmy. Jak widać, samochód jeździ. Reasumując, jak widzicie, tak prezentuje się siedemnastoletni samochód kupiony od nowości u nas w salonie. Dlaczego uważam, że jednak, że jednak warto kupować nowe samochody, a nie ładować się w jakieś stare, zniszczone, sprowadzone? Dlatego, że nawet pomimo wielu lat wasz samochód później wygląda tak jak ten. Dlaczego uważam, że jest to bardzo niedoceniony samochód? No przede wszystkim to, że jest marki Fiat. No, niestety u nas opinia, jak i w Europie, na temat tej firmy była jaka była, no to też trochę wynika z tego, że, że cały czas mieliśmy w podświadomości wyroby Fiatopodobne pod tytułem Fiat sto dwadzieścia sześć i Fiat sto dwadzieścia pięć.
No poza tym mówię, no tutaj Fiat przyjął troszeczkę swojego czasu złą strategię. No, ten model praktycznie doprowadził do bankructwa firmy, ponieważ pierwotnie bardzo, bardzo bogato wyposażał swoje, swoje te modele Fiata Stilo, przez co no cena była niebotyczna. Te samochody były droższe od Volkswagenów, gdzie jednak no, zaufanie klientów do marki Volkswagen jest zupełnie inne. Ten samochód był w ogóle dosyć krótko produkowany, z tego co ja kojarzę, to tam zaledwie, zaledwie przez, przez kilka lat doczekał się jednego liftingu. No i tak jak widzicie, wbrew temu, co, co można wyczytać na, na forach internetowych, samochód jeździ, nie ma śladu rdzy. Tak, tak, to jest pełny ocynk. Nigdy nie był rozbity. Miałem jakąś tam drobną stłuczkę chyba swojego czasu, z tego co ja pamiętam. No i tyle w temacie. Dziękuję za uwagę.